Szanowni Państwo, witam na kolejnym spotkaniu związanym z omówieniem tego, co dzisiaj w dniu 18 marca 2020 roku ma miejsce w naszym mieście w kwestii zagrożenia epidemiologicznego związanego z koronawirusem i z tym wszystkim, co się wokół tej kwestii dzieje. Po pierwsze chciałbym powiedzieć, że jak Państwo wiecie, wystąpiłem do pana ministra o ograniczenie tych codziennych przyjazdów naszych pracowników do pracy w Niemczech. Sytuacja ta, wydaje mi się, że w oparciu o decyzje, które zostały podjęte w Niemczech w tej chwili, które są podobne jak te, które dzisiaj w Polsce już obowiązują, ten problem będzie rozwiązany samoistnie, bez decyzji, które musiałby podjąć polski rząd. Mianowicie w Niemczech od 2 dni obowiązuje zakaz wjazdu na teren wyspy Uznam przez mosty w Wolgaście i w Anklam dla osób spoza wyspy. Także praktycznie ta decyzja podjęta tam w Niemczech spowoduje, że do niemieckich hoteli w momencie, kiedy wyjadą ci, którzy tu dzisiaj już są, praktycznie nowi goście nie przyjadą. To spowoduje, że ci, którzy pracują tam, będą mogli pójść na urlopy, będą mogli, nie wiem, dogadać się z pracodawcą, w jakiej formie będą dalej zatrudnieni. Na pewno nie będą musieli codziennie dojeżdżać do pracy. Restauracje funkcjonują, ale jestem przekonany, że kiedy goście z hoteli wyjadą, to te restauracje zamkną swoją działalność, bo nie będzie klientów, którzy będą z ich usług korzystali. Tak ma to miejsce wszędzie. W Niemczech będzie to pewnie również miało miejsce. No i to spowoduje, że znaczna część naszych mieszkańców po prostu nie będzie miała powodu, żeby się przemieszczać. Kolejna sprawa to, jak Państwo wiecie, funkcjonuje całodobowy dyżur tutaj w Centrum Zarządzania Kryzysowego. Funkcjonują osoby, które przez całą dobę siedzą, odbierają od Państwa telefony, udzielają informacji, czy ewentualnie podejmują działania, jeżeli są takie potrzeby. Funkcjonuje Obiekt, w którym osoby, które poddane są kwarantannie, a nie mają własnego miejsca zamieszkania, przebywają. To również jest przez nas obsługiwane. W czasie tych trudnych dni wiele urzędów, wiele instytucji, nasze spółki również bardzo ograniczają kontakty, działalność, która powoduje kontakty międzyludzkie, bo one są największym zagrożeniem dla koronawirusa, a stanowią źródło jego rozprzestrzeniania się. W związku z tym i tu w urzędzie, i wielu, wielu innych urzędach, instytucjach te ograniczenia obowiązują. Dzisiaj zaleca się higienę, zaleca się brak kontaktów, zaleca się, czyli przebywanie w domu, aczkolwiek, jak znawcy twierdzą, również dobrze służy nie tylko osobom starszym spacer, ale spacer, który nie powoduje kontaktu z innymi ludźmi. Więc wyjście na balkon, wyjście na spacer, ale unikając kontaktu jest również bardzo, bardzo wskazane. Siedzenie w czterech ścianach 24 godziny na dobę na pewno nie służy to zdrowiu. W związku z tym postępujmy bardzo tutaj rozważnie. I wreszcie chciałbym powiedzieć, że podjąłem decyzję z uwagi na trudną sytuację pracowników Wydziału Komunikacji. Tam dzisiaj, tam codziennie, od dłuższego już czasu, nie tylko w Świnoujściu, w całej Polsce, w związku z zmianą przepisów i terminem, który musi dotrzymać osoba kupująca samochód, osoba sprzedająca samochód, dotrzymać w zakresie rejestracji czy zgłoszenia do Wydziału Komunikacji tego faktu, podjąłem decyzję, że osoby, które nie dotrzymają tego terminu obecnie, nie poniosą z tego tytułu żadnych konsekwencji. Dlatego apeluję do Państwa, jeżeli nie macie potrzeby dzisiaj rzeczywiście zarejestrować ten samochód, to nie spieszcie się, poczekajcie, poczekajcie również ci Państwo, którzy muszą go wyrejestrować. Nie będziemy w stosunku do tych osób wyciągać żadnych konsekwencji, bo taka jest sytuacja, bo taka jest siła wyższa, bo takie są możliwości dzisiaj tego wydziału. Pracownicy, którzy te czynności wykonują, niektórzy są na zwolnieniach lekarskich, niektórzy są opiekując się dziećmi, czyli niewielki stan, który dzisiaj może te czynności wykonywać, powoduje, że nie możemy wszystkich potrzeb zaspokoić. A ponadto chcemy uniknąć gromadzenia się ludzi pod Wydziałem Komunikacji, no bo to nie służy sytuacji. W związku z tym Informuję Państwa raz jeszcze, nie poniesiecie z tego tytułu żadnych konsekwencji, jeżeli nie dotrzymacie obowiązujących w tym zakresie terminów. I chciałbym poinformować Państwa również i to, co dzisiaj obserwujemy i to, co widzimy, że to, co mówiłem jakże niedawno, kilka miesięcy temu, może pół roku temu, może rok, kiedy pamiętacie Państwo dyskusję na temat terminala kontenerowego chociażby. A ja mówię szerzej, rozwoju gospodarki, gospodarki morskiej przede wszystkim, bo Świnoujście na tą działalność jest wyjątkowo predysponowane. I mówiłem wtedy, że bardzo ważna jest gospodarka związana z turystyką, z uzdrowiskiem, ale powinniśmy wykorzystać również gospodarkę morską jako tą drugą nogę. I dzisiaj sytuacja z turystyką w wyniku tego wirusa, który się pojawił, który doprowadził, że gospodarka turystyczna upadła, stoi. Dzisiaj wszystko jest zamknięte. I gdyby nie ta druga noga, którą dzisiaj my dysponujemy, to sytuacja byłaby jeszcze gorsza, byłaby tragiczna. Dzisiaj część naszych mieszkańców ma pracę, pracuje w firmach na Warszawie i nie tylko, i dzięki temu możemy normalnie funkcjonować. Czyli te działania, które podejmowaliśmy, pokazują w sytuacji dzisiaj tej wyjątkowej, że były, jak sądzę, właściwe. Chciałbym powiedzieć i unauczyć nam dzisiaj, nam mieszkańcom Świnoujścia, tym przede wszystkim, którzy tak psioczyli na turystów niemieckich. Dzisiaj ich nie ma. Zarzuty pod moim adresem, że robię wszystko, żeby było tych turystów jak najwięcej. Jaki oni stanowią dla nas problem. Problem na ulicach, na chodnikach, w sklepach, w kolejce na prom. Wszędzie stanowili problem. Dzisiaj tego problemu nie ma. Tylko można by zadać pytanie, czy jest lepiej. Zapytajcie się tych, którzy dzisiaj zamykają swoją działalność gospodarczą, którzy ograniczają działalność gospodarczą, bo nie ma klientów, bo nie ma pacjentów, bo nie ma osób, którym nasi obywatele świadczą usługi. Więc to pokazuje, jak nierozsądne były te takie opinie wyrażane często, no nie wszędzie, ale w niektórych miejscach, atakujące nas tutaj, samorządowców, że jesteśmy otwarci na wszystkich, na rozwój miasta Świnoujścia. Dzisiaj ten rozwój w pewnym sensie został zahamowany. Dzisiaj będziemy podejmowali decyzję za chwilę o przeznaczeniu znacznych pieniędzy na udzielenie Pomocy tym, którzy dzisiaj tej pomocy potrzebują. Pomocy tym, którzy prowadzili jeszcze do niedawna działalność gospodarczą, a tą działalność zaniechali. My tą pomoc udzielimy, tylko musimy znaleźć pieniądze. Będziemy szukać z różnych innych źródeł środki, które będziemy mogli przeznaczyć na tą pomoc. Czyli pewne rzeczy nie będą realizowane po to, żeby pomóc tym osobom, które najbardziej jej potrzebują. Tym małym przedsiębiorcom właśnie. Małym przedsiębiorcom, pomoc małym przedsiębiorcom jest nasz priorytet dzisiaj. Oraz pomoc tym osobom, które będą traciły pracę. Ja dzisiaj przygotowuję propozycje, mam takie dwie, które zmierzają do tego, żeby jak najmniej miało miejsce zwalnianie ludzi z pracy. Żeby nasze zakłady pracy, te duże hotele i nie tylko, zawieszały działalność, a nie ją likwidowały. Bo zawieszenie działalności to niekoniecznie zwolnienia ludzi z pracy. Jeżeli pracodawcy dostaną jakieś wsparcie, pod warunkiem, że nie zwolnią ludzi z pracy, myślę, że to jest warte. I tutaj widzę możliwość wsparcia przedsiębiorców z funduszy, którymi dzisiaj dysponuje Powiatowy Urząd Pracy na zasiłki dla bezrobotnych. Bo jeżeli te pieniądze przeznaczymy na wsparcie przedsiębiorców, żeby sfinansowali pracę, pobyt w zakładzie pracy, bo nie ma pracy dzisiaj, ale pobyt tych ludzi, żeby ich nie zwalniać, z pieniędzy przeznaczonych na zasiłki dla bezrobotnych, to tych bezrobotnych po prostu nie będzie. Będą dalej zatrudnieni. Jeżeli Narodowy Fundusz Zdrowia, który finansuje dla naszych sanatoriów pobyt kuracjuszy w tych sanatoriach, jeżeli Narodowy Fundusz Zdrowia część tych pieniędzy przeznaczy na sfinansowanie płacy dla ludzi zatrudnionych w sanatoriach, za to, za co? Za gotowość, bo sanatoria są gotowe do przyjęcia kuracjuszy. Nie przyjmują, bo ich nie ma, bo ludzie mimo skierowań nie przyjeżdżają. No to za tą gotowość sanatoriów do pracy ktoś powinien zapłacić. Kto? Narodowy Fundusz Zdrowia z pieniędzy, które posiada. Gmina Świnoujście płaci dla firmy Remondis pieniądze za utrzymanie zimowe miasta.
Nie zapłaciliśmy, no prawie tam symboliczne kwoty, zapłaciliśmy za zimowe utrzymanie, bo tej zimy nie było. Ale płacimy za gotowość firmy do świadczenia usług. I w taki sam sposób Narodowy Fundusz Zdrowia powinien zapłacić dla sanatoriów, a to nie tylko jest uzdrowisko, to jest szereg ośrodków funkcjonujących w naszym mieście. Za gotowość, że są gotowi do świadczenia usług w oparciu o zawarte przez nich umowy. I takie wnioski skieruję do osób, które o tym decydują, do rządu, bo tam decyzja musi być podjęta, a podkreślam, że to nie wymaga dodatkowych pieniędzy. Te pieniądze są, posiada je Urząd Pracy i posiada Narodowy Fundusz Zdrowia. Tylko uważam, nie należy czekać, aż się pojawią bezrobotni. Trzeba wspomóc pracowników, kiedy są jeszcze zatrudnieni w różnych zakładach pracy. Bo to nie dotyczy tylko hoteli, to dotyczy wielu innych zakładów. I dlatego takie propozycje składam, kontynuując to moje wystąpienie wcześniejsze do pana premiera. Teraz zaproponuję propozycje, które mogłyby być, być może za chwilę, bo przecież rozmawiamy w dniu, kiedy rząd przedstawi propozycje. Ja tych propozycji jeszcze nie znam. Być może w tych propozycjach rządu te kwestie będą uwzględnione. Jeżeli nie, to w każdej chwili mogą być dodatkowo dopisane do tych działań, które rząd podejmuje w zakresie pomocy przedsiębiorcom, pracownikom, samorządom, tym wszystkim, którzy tej pomocy potrzebują. Dziękuję Państwu za uwagę.